Witam serdecznie. Mamy czwartek, końcówkę miesiąca stycznia. Jest to udany miesiąc. Uważam, że jest bardzo udany początek roku. Szybko zleciał. Już teraz właśnie przymierzam się do końca pracy. W dniu dzisiejszym moja zmiana już się kończy. 8 godzin i do domku. W tym czasie wykonałem 5 dostaw do sklepu. Zrobiłem 5 dostaw. Miałem dwie dostawy z rana, później wróciłem na bazę po ładunek i zabrałem kolejny towar na 3 dostawy. Wstałem, czuję się trochę przeziębiony, trochę mam gardło zdarte, trochę katar, trochę odporność spadła, to znak, że czas po prostu odpocząć od treningu, zająć się odpoczynkiem. No i tak wypada, że jutro już wyjeżdżam z moją partnerką, lecimy na urlop na 10 dni. Dzisiaj jest czas pakowania, czas spakować walizki, zabrać wszystko, co niezbędne, przygotować odprawę, dokumenty do lotu, przygotować ładowarkę, wszystko, żeby było dopięte na ostatni guzik. To jest dzisiaj ten dzień, aby się tym zająć i należy wcześniej pójść spać, bo będziemy w nocy wyjeżdżać o godzinie 3 nad ranem, będziemy opuszczać nasz dom w Szkocji i wyjeżdżamy w trasę 6 godzin aż do Londynu na lotnisko w Luton. Tam zostawimy samochód na parkingu i stamtąd łapiemy busa, mamy transfer pod lotnisko i o godzinie jutro 14:30 mamy wylot. Także to już się zbliża czas, trochę czas naładować baterię, odpocząć od pracy, zebrać siłę na kolejną część. Po powrocie jeszcze trochę zostało zimy, miesiąc. No i później już wiosna, to już będzie bateria się automatycznie ładowała. Nie będzie to tak jak teraz jest w zimę, że jest to taki mroczny czas i należy odpoczywać więcej. I dni są krótsze i no nie widzi się tego słońca za dużo. Także to jest ten czas, żeby naładować swoją witaminę D, pobyć trochę na słońcu, popływać w morzu, bo lecimy w ciepłe miejsce. Nie będę teraz tego zdradzał gdzie, ale wybraliśmy takie miejsce, żeby było ciepło w zimę.
I lot nie jest jakiś jeszcze bardzo długi, wychodzi nas lot około 5,5 godziny, także dosyć długi, ale to nie lecimy na koniec świata. Także to się zapowiada ekscytująca przygoda. A dzisiaj mnie czeka finalne pakowanie i trzymanie się planu, żeby wszystko zapakować i żeby wszystko było dobrze dopięte. Mamy 30 stycznia, końcówkę miesiąca. Uważam, że jest to udany miesiąc. Zrobiłem w tym miesiącu detoks cukrowy i odrobaczanie. Przez cały miesiąc nie spożyłem ani grama cukru, ani grama miodu, ani grama owoców słodkich. Spożyłem tylko kilka borówek w owsiance i to było też w drugiej połowie, już pod koniec tego miesiąca, gdy mój organizm był wyczyszczony dobrze, odtoksykowany od cukru i dzięki temu poczułem się, no czuję się nadal, że mam dużo więcej energii, mam większą motywację, koncentrację, potrafię więcej energii uzyskać z potraw. Stałem się bardziej wyczulony na smaki dzięki temu też. No i nie mam takiego apetytu. To zauważyłem, jak odstawiłem cukier i teraz spożywam ciemne pieczywo przez cały czas. I owsiankę tylko z orzechami i to wszystko. Po odrobaczaniu też czułem, że mi coś tam w brzuchu wibruje, kotuje się. To dobry znak, znaczy, że te robaki po prostu dostały cios i moje jelita na tym skorzystały. Też spożywałem dużo błonnika, w międzyczasie jadłem siemię lniane, co drugi dzień owsiankę też ze 3 razy w tygodniu, plus pieczywo pełnoziarniste. I to korzystnie wpłynęło na moje zdrowie, także uważam ten miesiąc pod kątem zdrowia za bardzo udany, pod kątem ćwiczeń, pod kątem rozwoju, pod kątem pracy, relacji. Też uważam, że jest to dobry miesiąc. Wszystko się układa pomyślnie, trzymam się planu i oby tak dalej. Za chwilę mamy luty. Luty, krótki miesiąc, szybko myślę, że zleci. Też będzie udanym miesiącem. Zrobię wszystko, żeby wszystko dobrze wyszło. No i co? Dzisiaj taki krótki dzień w pracy od 6 rano do 13:46. Wyciągam kartę z tachografu.
Już pojutrze będę sobie leżał na leżaku, na plaży. Będę się opalał, smarował olejkiem, jadł sobie różne rzeczy. Przyszły miesiąc luty mam zaplanowany, że będę spożywał cukier, lecz to będę robił w sposób kontrolowany i na pewno nie potrzebuję dużo tego cukru spożywać, bo wiem, że potem się po prostu będę gorzej czuł. Jeśli przez cały miesiąc teraz się odzwyczaiłem tego, to na pewno spożyję coś słodkiego i od razu poczuję intensywność tego smaku, także nie będę jadł słodkich rzeczy za bardzo. Chyba że jakiś sos będzie czy coś, taki dodatek, no to się skuszę tak, żeby smakować, ale nie będę się objadać. Staram się utrzymać to, co buduję i żeby po prostu był progres. Nie ma co się z tym szczypać, że jest urlop, że można sobie pozwolić. Ja tak teraz nie uważam, zmieniłem swoje myślenie, nastawienie do urlopu. To jest czas na odpoczynek, ale w inny sposób tym razem to zrobię. I będę tutaj informował na kanale, jeśli macie jakieś uwagi, jak Wam mija ten początek roku, ten miesiąc pierwszy zleciał, no to dajcie znać. A ja będę dodawał relacje z podróży i jak już tam będę na miejscu, to też ukaże się jakiś materiał i będzie wszystko dobrze. Trzymam kciuki, nie mogę się już doczekać. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.